Bez referendum, bez podawania przyczyn, bez kompromisów. Takiej aborcji chce w Polsce Lewica. Czy istnieje realna groźba, że uda jej się zrealizować ten plan? O tym w dzisiejszym wideoblogu na kanale Afirmacja TV. Paweł Zdziarski, witam i zapraszam. Z jednej strony wydawałoby się, że różnorodność to domena lewicy, że różnorodność, zwłaszcza światopoglądowa, to jest postulat, który środowiska lewicowe co chwila wnoszą na swoje sztandary i wydaje się, że oczekiwałyby również różnorodnego środowiska politycznego. Tymczasem są tematy, które lewica pomija, jeżeli chodzi o kwestie kompromisu, czy też kwestie dogadania się. Mają za to taki pomysł, aby rozwiązać to w sposób totalny i takim przykładem jest aborcja. Z jednej strony w porozumieniu, które między różnymi ugrupowaniami, do którego to doszło między różnymi ugrupowaniami na opozycji, jeżeli chodzi o stworzenie ewentualnego rządu po wyborach. Przypomnijmy, że chodzi o wszystkie partie od centrum w lewą stronę, nie licząc tutaj oczywiście Konfederacji, która jako partia prawicowa, czy też zbiór partii prawicowych nie chce brać udziału właśnie w tym porozumieniu, który to porozumienie nazywa też paktem z diabłem. To porozumienie centrolewicowe, tak to je ujmijmy, no, domaga się z jednej strony właśnie totalnej, legalnej aborcji na życzenie. Takie stanowisko ma Lewica, takie stanowisko prezentuje również Donald Tusk. Ale w tym obozie, szanowni państwo, nie ma zgody na ten temat, ponieważ z drugiej strony mamy w tym obozie takie partie jak Polska 2050 Szymona Hołowni oraz Polskie Stronnictwo Ludowe. I te z kolei ugrupowania domagają się referendum na temat legalizacji aborcji. Czy zatem wśród tej totalnej opozycji dojdzie do porozumienia, czy istnieje realna groźba, że po wyborach będziemy mieli taką oto sytuację, że aborcja może być legalna nawet na życzenie? Tego nie wiemy. W każdym razie w ramach tego obozu prawdopodobnie będzie toczył się spór. Spór o to, czy PSL, deklarujące chrześcijański konserwatyzm, będzie w stanie jakoś oprzeć się temu postulatowi pełnej legalizacji aborcji, a także czy Szymon Hołownia, który do dzisiaj często występuje w wielu środowiskach, w wielu kręgach jako katolicki publicysta, czy również on i jego środowisko oprze się temu postulatowi lewicy.
Przypomnijmy w tym miejscu słowa Katarzyny Kotuli, poseł Lewicy, która stwierdziła, że Lewica w przyszłym rządzie będzie gwarantem tego, że aborcja będzie legalna, darmowa i bezpieczna. Moglibyśmy powiedzieć oksymoron jeden za drugim, ale to nie wszystko, co pani poseł ma do powiedzenia. Powiedziała również o tym, że Lewica, jeżeli dojdzie do władzy, będzie, uwaga, tu cytat, będzie pilnować tego, żeby naszym przyjaciołom, konserwatystom i ludowcom nie wydawało się, że dobrym pomysłem jest powrót do zgniłego kompromisu. Pytanie, czy ten konserwatyzm, o którym pani poseł tutaj mówi, ma coś wspólnego z prawdziwym konserwatyzmem? To jest jedna rzecz. A druga sprawa, druga myśl, która mi się narzuca po przeczytaniu tego cytatu, szanowni państwo, ja również nazywam ten kompromis z 1993 roku zgniłym kompromisem, ale zapewne zupełnie z drugiej strony niż miała to na myśli pani poseł Kotula. Mianowicie w moim przekonaniu ten kompromis był zgniły chociażby dlatego, że dopuszczał aborcję eugeniczną, a więc aborcję chorych dzieci, dzieci nienarodzonych, którym nie dano szansy, aby się mogły urodzić. To nie wszystko, co pani poseł powiedziała. Powiedziała również, że nie jest potrzebne żadne referendum, aby oddać kobietom prawo wyboru. A więc Lewica wie lepiej. Lewica nie chce dać możliwości referendum. W moim przekonaniu to referendum też nie jest dobrym pomysłem, ale tak jak powiedziałem, ja to oceniam zupełnie z drugiej strony, ze strony ochrony życia nienarodzonych dzieci, ponieważ są takie wartości, które nie podlegają po prostu głosowaniu w referendum. Takie wartości jak ochrona życia, szanowni państwo, wynikają z prawa naturalnego. I prawo pozytywne pełni rolę służebną wobec tego prawa naturalnego i tak to powinno wyglądać w cywilizowanym kraju. Mam na myśli tutaj cywilizację życia, cywilizację łacińską, cywilizację chrześcijańską. Choć nie tylko argument z wiary tutaj oczywiście mam na myśli, ale właśnie argument rozumowy. Jeżeli mówimy o tym, że zabójstwo jest złe, to powinno ono dotyczyć każdej formy, jeżeli chodzi o ludzkie życie, każdego etapu tego ludzkiego życia. Oczywiście inne postulaty tutaj, które poseł Kotula przedstawia, to oczywiście refundacja nowoczesnej antykoncepcji, w cudzysłowie nowoczesnej, tabletki dzień po byłyby dostępne w zwykłej drogerii. Taki postulat również ma Lewica. I, szanowni państwo, pytanie jeszcze raz, które chciałem postawić w tym miejscu, czy dojdzie do porozumienia tych osób, które mienią się, deklarują się jako konserwatyści, jako chrześcijanie, katolicy, z właśnie środowiskami skrajnej lewicy. Wydaje się, że jeżeli chodzi o Donalda Tuska i Platformę Obywatelską, no tutaj już nie ma złudzeń. Platforma Obywatelska będzie popierać odejście od dawnego kompromisu aborcyjnego na rzecz właśnie pełnej legalizacji aborcji. To jasne. I tutaj nie ma jakiejś rozbieżności pomiędzy Lewicą a Platformą Obywatelską. Pytanie, jak zachowa się Szymon Hołownia, jak zachowa się Polskie Stronnictwo Ludowe. Czy ich konserwatyzm jest tylko deklaratywny, czy też wręcz przeciwnie, to jest wszystko po to, żeby tylko dojść do władzy, nawet kosztem własnego sumienia, nawet kosztem deklarowanych przez siebie wartości. Obyśmy, szanowni państwo, nie musieli się o tym przekonywać, oby nie było takiej sytuacji, że właśnie te ugrupowania będą miały możliwość przeprowadzenia takiej oto pseudoreformy, która miałaby polegać na tym, że ochrona życia w Polsce, ochrona życia oczywiście dzieci nienarodzonych nie tylko by nie istniała, ale byłby to postulat przeciwny rodzinie, przeciwny tym wszystkim wartościom, które chociażby za którymi opowiada się portal Afirmacja Info. Jesteśmy po to, aby trzymać rękę na pulsie i jesteśmy po to, aby też raportować Państwu na ten temat. Jesteśmy po to, żeby śledzić te kwestie, a więc na pewno będziemy się tym zajmować. A od liderów jeszcze raz wspomnianych partii PSL-u i Polski 2050 oczekuję jasnej deklaracji, czy wchodzą w to, czy tutaj jeszcze raz oddamy głos pani poseł Kotuli, czy dadzą się pilnować temu, żeby nie wydawało im się, że dobrym pomysłem jest powrót do zgniłego kompromisu. Czy poddadzą się właśnie retoryce lewicowej? To jest to pytanie, które chciałbym postawić. Być może doczekamy się odpowiedzi. No ale przede wszystkim chciałbym zachęcić wszystkich nas do czujności, bo niestety, ale ta rewolucja nie śpi i być może to większe przyzwolenie właśnie na takie postulaty w Polsce nie jest jakimś odosobnionym. Być może za tym idzie coś więcej i być może przyzwolenie na legalną aborcję, nie mam tutaj na myśli tylko i wyłącznie tej sytuacji kompromisowej tak zwanej, ale być może to przyzwolenie na legalną aborcję w Polsce będzie rosło. Do nas, do środowisk konserwatywnych, do środowisk przywiązanych do wartości rodzinnych, do wartości pro life należy edukacja i nie tylko mam na myśli tutaj media czy działaczy społecznych, ale do każdego z nas, do naszych rodzin również to należy, aby przekazywać te wartości, aby mówić o nich, aby mówić o tym, jaką wartość ma życie ludzkie, również w tym etapie przed narodzeniem.
Szanowni Państwo, był to vlog na kanale Afirmacja TV, kanale YouTube'owym, do którego subskrypcji Państwa serdecznie zachęcam, ale zachęcam też do sięgania i przyglądania się temu, co dzieje się na portalu afirmacja.info. Tam wiele treści dotyczących afirmacji życia i rodziny. Serdecznie Państwu polecam i serdecznie Państwa zapraszam. Paweł Zdziarski, dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.